Chińska armia rozpoczęła manewry wojskowe nieopodal Tajwanu. Władze wyspy uznały ten ruch za militarne zastraszanie. Tajwan zapowiedział też rozmieszczenie własnych sił. W poniedziałek armia chińska rozpoczęła wokół Tajwanu manewry sił zbrojnych z użyciem ostrej amunicji. Jak przekazało chińskie dowództwo w komunikacie, w ćwiczeniach uczestniczą niszczyciele, fregaty, myśliwce, bombowce i drony, a cele znajdują się na północ i południowy zachód od Tajwanu. Manewry mają być kontynuowane we wtorek i obejmować ćwiczenia polegające na blokadzie głównych portów wyspy oraz jej okrążeniu. Władze Tajwanu potępiły manewry, określając je jako militarne zastraszanie i podkreśliły gotowość do obrony demokracji.